Moim najważniejszym, największym sukcesem albo kategorią sukcesów, uwaga, będzie chwalenie się, chwalenie się, są, uwaga, uwaga, sukcesy moich klientów. Jak bardzo tanio to nie brzmi. Jak bardzo tanio to nie brzmi, jest to absolutnie szczera, szczera, szczera prawda, bo dopiero skuteczność moich uczniów, czyli klientów, potwierdza moją skuteczność jako nauczyciela, sprzedawcy, promotora, wydawcy i takiego edukatora internetowego, A K A influencera Marcina Osmana. Ale czemu od tego właśnie rozpoczynam to wideo? Zrobiliśmy w zeszłym tygodniu nowy, eksperymentalny projekt, polegający na tym, że na webinarze za darmo pokazałem, jak zrobić swojego e-booka i czemu należy go zrobić. Zidentyfikowałem ludziom, dlaczego tego nie zrobią, wyciągając od samego początku ich obiekcje. Na koniec zaproponowałem bardzo tani, bardzo, bardzo tani produkt edukacyjny w postaci kursu online, jak samemu e-booka można zrobić. Kupiło to prawie trzysta osób. I teraz uwaga, hit. Prawie sto osób w ciągu tygodnia zrobiło swoje e-booki. Ale nie to, że powiedziało, że zrobiło te e-booki, ale wysłało do nas do oceny te swoje prace e-bookowe. Czyli prawie trzydzieści procent, nawet ponad trzydzieści procent osób wykonało zadanie. I jakby zmusiłem ich, dając im narzędzia, zabierając obiekcje, kopiąc w tyłek, że mają to zrobić, zachęcając również bonusem w postaci takich konkursowych nagród, które pomogą im w rozwoju biznesu e-bookowego. I tym sposobem powstało prawie sto e-booków. I nawet jeżeli część z tych e-booków tylko biznesowo sobie poradzi, bo nie każdy sobie z tych e-booków poradzi, to już stworzyliśmy nowe projekty, nowe źródła przychodu dla autorów tych e-booków. Czemu o tym w ogóle mówię? No bo najważniejsza w życiu jest, uwaga, uwaga, będzie surprise, cicho to powiem, skuteczność, czyli coś, przed czym ludzie się bronią. Macie mnóstwo w internecie ludzi, którzy uczą o zasięgach, lajkach, klikach, komentarzach, ale o skuteczności to tak mało ludzi w internecie mówi. Masz Rafała Mazura, masz Mirka Burnejko, masz Marcina Osmana i ktoś jeszcze? O co mi chodzi? Ludzie nie tworzą, ponieważ blokuje ich opór przed działaniem. Boją się oceny, nie wiedzą jak, mówią, że nie mają czasu, zasobów. I teraz odpowiedzi na te wszystkie pytania powodują, że nagle odblokowujesz się i zaczynasz działać. Jeżeli do tego dołożymy jeszcze drogę do profesjonalizmu, nie perfekcji, profesjonalizmu, to w sumie często jest działaniem bez perfekcjonizmu. Skupcie się. Profesjonalizm to bardzo często, jeśli nie zawsze, to jest działanie bez perfekcjonizmu. A ludziom się wydaje, że odwrotnie, że trzeba być perfekcyjnym, żeby być profesjonalistą. A to nie jest prawda. Profesjonalista przede wszystkim działa i poprawia swoje błędy w trakcie, poprawia, poprawia, poprawia i nagle ludzie mówią, a, to jest ekspert, wow, to jest wymiatacz, wow, to jest super, to jest super. No ale to się wszystko wzięło z działania, nie z czekania. Z działania, nie z czekania, szczekania.
Z czekania. Do czego zmierzam? Bardzo pomocne jest zidentyfikowanie powodów, dla których czegoś nie zrobisz. Ludzie rekomendują, ludzie, nauczyciele, inspiratorzy, motywatorzy mówią: określ, dlaczego to zrobisz, znajdź to swoje dlaczego. A ja mówię, kurwa, inaczej. Określ swoje, dlaczego tego nie zrobisz. Napisz sobie listę obiekcji, dlaczego tego projektu, wideo, firmy, czegoś tam nie zrobisz. No, to określ sobie, dlaczego tego nie zrobisz. I w momencie, gdy określamy sobie, dlaczego sobie tego nie zrobisz, nagle robi się łatwiej, no bo zderzasz się z własnymi obiekcjami, wymówkami, nie czekasz, aż one ci się przydarzą, a na pewno wylezą z szafy w najmniej odpowiednim momencie, bo sam wyszedłeś im naprzeciw, sam zaatakowałeś je. Jest taki film, może nam się uda do tego montażu wideo go znaleźć, gdzie jest dziewczyna, staje naprzeciwko wilka, boi się tego wilka, nagle mówi, dobra, fuck it, wbiega w tego wilka, okazuje się, że on w ogóle nie istnieje. Taki pff, znika. I tak jest z obiekcjami. Jeżeli sobie sam te obiekcje wyciągniesz, sam się z nimi zmierzysz, sam zobaczysz te swoje wątpliwości, no to nie będzie później przestrzeni na to, żeby one cię zaatakowały same, bo sam wcześniej już się z nimi zidentyfikowałeś, namierzyłeś, rozprawiłeś. Czytałem wczoraj po raz chyba już setny książkę Felixa Dennisa Jak zdobyć bogactwo. Pum! Temu to książkę. I tam było o wątpliwościach, czyli z jednej strony trzeba mieć nieskrępowaną, niezahamowaną wiarę w siebie. Ale z drugiej strony te wątpliwości są takim ocuceniem nas z halucynacji. Żeby wizję, żeby halucynację zamienić w wizję, potrzeba wątpliwości e, i gdy już je masz, te wątpliwości trzeba zaatakować, zaadresować, nie chować ich pod dywan. I to, co mnie zawsze wkurzało w konferencjach motywacyjnych, że ludzie jak poklepywali się po ramionkach, pogłaskali po pupkach i jesteśmy super mocni, a nie było właśnie mowy o tych obiekcjach, o atakowaniu. Czyli było, dobra, uciekajmy do przodu, biegnijmy do przodu, żeby zdobywać. A ja wolę zobaczyć, co mnie tam z tyłu goni, za plecami o tutaj, co tam jest z tyłu, co mnie goni. I to od samego początku zaadresować, czyli zaatakować coś, co się już czai, bez czekania na to, aż się wyłoni. I tak było z tym projektem e-bookowym. Całą edukację moich słuchaczy, klientów, widzów rozpocząłem od tego, żeby zidentyfikowali wszyscy swoje obiekcje, dla których tego nie zrobią. I zobaczcie, na webinarze otwierającym ten projekt było prawie sześćset osób, z czego do tego wyzwania przystąpiło tam połowa, niecałe trzysta osób. A co z drugą połową? Nie? Czyli oni to byli ludzie, którzy przyszli posłuchać o tworzeniu e-booków. Część z nich powiedziała, dobra, fuck it, nie potrzebuję tego programu, nie potrzebuję Osmana, sam to zrobię, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent z tych tam kolejnych trzystu osób jedna, może dwie coś zrobiła, a cała reszta pozostaje w bierności czekania. Bierności czekania, jakie ładne ci zdania w ogóle tworzę. Cytaty z samego siebie będę rzucał jutro. Bardzo fajne rzeczy. Oni sobie tak przeramowali, że nie potrzebują tego programu, że minął tydzień I pytanie, czy ich życie jest takie samo, jak było wcześniej. No pewnie tak, albo trochę nawet gorzej, bo czas, jeśli nie robisz nic, to nie znaczy, że masz status taki, masz status niższy zazwyczaj, bo dzieje się życie wokół ciebie. I co by było, gdyby jednak się przełamali, zaufali i albo zrobili sami, albo zrobili ze mną? No, byliby do przodu o nowe doświadczenie, o nowy produkt, o kontakty i zaczęliby rozpędzać siłą pędu, o której pisze Lech Kaniuk, bum, siła pędu, rozpędzać tą machinę, nie chcę mówić motywacji, ale tą taką spiralę działania, która powoduje, że nagle stajesz się zupełnie inną osobą niż wcześniej. Czy nagle, to nie jest nigdy nagle, bo to się wszystko dzieje stopniowo, na bieżąco, powolutku, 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 powolutku. I ten profesjonalizm wykształca się właśnie powoli. To nie jest tak, że się budzisz rano, wow, gdzie jestem już profesjonalny. Nie, to jest etap działania. Działanie, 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 działanie. I nagle zaczynasz kumać, o co w tym wszystkim chodzi. Zaczynasz rozkminiać te subtelności, które wcześniej blokowały ciebie, albo umiesz hakować system, żeby się rozprawiać z jakimiś trudnościami. Moim mistrzem na przykład profesjonalizmu, nie perfekcji, profesjonalizmu jest Kamila, która wczoraj no, często robi takie śledztwa wewnętrzne u nas w firmie, gdzie coś zginęło, zagubiło się, czegoś brakuje, albo jakiś błąd kliencki się dzieje i szukamy powodu, dla którego to się zadziało. I ten profesjonalizm to jest umiejętność zdefiniowania problemu, zaatakowania go, rozwiązania go, ale długoterminowo, a nie jednorazowo. I w tym wideo pokazałem Wam kilka cech efektywności, skuteczności, profesjonalizmu i chcę nawet pójść głębiej w to, czyli każda książka, którą wydajemy Pressfielda, jest o tym, czyli Turning Pro, etos wojownika, do roboty, zaraz będzie wojna sztuki, będzie nikt nie chce czytać Twojego gówna i będzie jeszcze jeden smaczek na koniec jako szósta książka. To, to są wszystko narzędzia, które mi pomagają sobie z tym wszystkim radzić. I gdybym zbierał wszystkie pytania, które mam na Instagramie szczególnie, no to one by się skondensowały do głównych odpowiedzi. Nie wiem, co robić, nie wiem, jak to robić, boję się to robić. A to boję się to jest w sumie zmotywuj mnie, abym zaczął to działać. Czyli motywacja to jest... Hmm, motywacja to jest lęk. Czy brak motywacji to jest lęk, czyli upatrywanie, że jeżeli będę zmotywowany, to już się nie będę bał. A tak to nie działa. Tak to nie działa. No i z tym Was zostawiam. Bardzo, kurde, sam sobie to wideo obejrzę jeszcze raz, sam dla siebie, bo mnóstwo mądrości wylałem tutaj mikrofonikiem do tego aparatu właśnie dla Was. Jeżeli te tematy Was interesują, odsyłam Was do książek Pressfielda, link poniżej. Ta książka, ta książka, ta książka i ta książka, i ta książka, i ta książka. Link poniżej, ale również bądźcie ze mną na webinarze czwartkowym, już nasze cotygodniowe webinary czwartkowe o dwudziestej dwadzieścia w czwartek, czyli jutro, nawet nie wiem, który dzień miesiąca dzisiaj jest, jutro, w czwartek o dwudziestej dwadzieścia i zaatakujmy wszystkie obiekcje. Powalczmy z tym oporem. Odnajdźmy tę motywację. Zależną nie ode mnie, ale od Ciebie. Ja Ci pokażę, jak sobie z tym radzę. No i z tym Was zostawiam.